Żeby było widać tamtego. Nadajesz na żywo, proszę Państwa, czy mnie słychać? Poproszę o informację. Poproszę o informację, jesteśmy już, czekamy. Tu, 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 tu. O, tam jeszcze, tam jeszcze moja kawka.
Jest.
Halo, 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 czy mnie słychać?
Jest git, tak jak mówisz, nie musisz głośno.
Mm. No dobrze. No dobrze, mamy dwie osoby. A nie wrzucałem jeszcze posta też, że w ogóle jesteśmy. Czekamy na losowanie. Nie, to nie będzie losowanie. Losowanie to już jest...
Moderatorem jestem.
<laughs> Losowanie to jest słowo zabronione. Tak? To nie, nie będzie losowania, odbędzie się spirala życia. Coś tutaj jeszcze mnie tak słabo ucina mnie czoło trochę. O, zrobimy tak, tam jest piękny obraz słoneczka. No i pięknie moja choineczka, śliczna. A wrzucę post od razu jeszcze, bo zapomniałem. Co myślisz?
No i link, nie?
No. Eee, a to wrzucać post, czy tylko na relację?
Relacje, relacje, posta nie.
Nie wrzucać posta na to, nie? Nie ma sensu, myślisz?
Post wrzucimy, jak już wylosujemy.
No dobra, w sumie, w sumie, w sumie i tak.
Z nickiem wylosowanej osoby.
Dobra, fajnie. No to wrzućmy, że, że już jesteśmy w takim razie. Mam tutaj jeszcze to drugie. Wrzucimy tą miniaturę w takim tu, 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 tu. Mamy Zofia Szostak. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Bardzo mi miło. Jest opóźnienie?
Zawsze. dziesięć piętnaście sekund.
Bo tam było też w ustawieniach, że można wybrać w ogóle, ale że jakieś sześćdziesięciosekundowe opóźnienie, ale ja nic takiego nie wybierałem, tak.
A. To mamy piętnastosekundowe.
T, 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 T. Dobra, wrzucimy tutaj, gdzie to jest. Udostępnij. Skopiuj link, nasz pierwszy live na żywo.
Polecam serduszko.
Hmm. No i pięknie.
dwudziesta pięć myślę, że zrobimy losowanie.
Ja już pokażę, proszę Państwa, tak, wszystko jest gotowe. Odbędzie się już niedługo. Myślę, że tak dwudziesta pięć, dziesięć zrobimy losowanko, zobaczymy, ile osób jeszcze nam tutaj dołączy dzisiaj na tego live'a. Ale świetnie. Dobra, wrzucę ten pościg, że jesteśmy. Dobra. Ja też czekam na wyniki, jestem bardzo ciekawa. No dobrze, dobrze, już niedługo. Witam serdecznie. Pani Agnieszko, dzień dobry.
Zanim będziesz przechodził do losowania, to przeczytaj wszystkie niki i się zapytaj, czy kogoś nie brakuje.
Dobra.
Może będzie miał ostatnią chwilę na wpisanie się ewentualnie. Ok?
Tak myślisz?
Hmm?
Nie, myślę, że nie. Dobra, wrzucamy ten pościg, że już jesteśmy.
Ja bym dał ostatnią szansę.
No tak, no bo za chwilę już nie będzie możliwości. Hej Dominik, cześć Monika, bardzo mi miło, że jesteś z nami. Dobra, wrzucam. Poleciało, że już jesteśmy, że już jesteśmy na żywo. Damy sobie jeszcze chwilę. Zobaczymy, kto do nas dołączy. Buongiorno, buongiorno Michał, hej, cześć. Jest i Małgorzata Nadulicz, a ja też jestem. No cześć Gosia, cześć. Jest też Eryk, witam was wszystkich. Tak więc super, bardzo mi miło, że nie jestem sam tutaj, tak. No, jeszcze dopijam kawkę. Tak więc czekamy, zasypujemy czat. Małgosia, czy ty brałaś udział w konkursie? Nie wpisywałem cię w listę. Dlaczego cię nie ma w konkursie? Przecież ty chcesz dietę. Tak mi się wydaje, razem z panem Krzysztofem. Jeżeli Krzysztof też to ogląda, powinien oglądać na drugim koncie i tutaj napisać ładnie, że jest z nami. No. Serduszka dla Dominika, tak. Piszoc, Piszoc też jest z nami, siedzi tu obok, tak, też. Montażysta, kamerzysta, jest zawsze.
Z czego? Z czego H? Z czego H? Nie wiesz, ogląda na dwóch telewizorach, tak, dobrze, fajnie. My też możemy odpalić w tle jeszcze na telewizorze.
Możemy.
Nie, nie będziemy już robić pogłosu. Eee, mamy minutkę po dwudziestej i super. Poczekamy sobie jeszcze chwilę, może ktoś jeszcze do nas dołączy. Bardzo fajnie. Tu, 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 tu. Wrzuciłem. Tu, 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 tu. Dobra, ja na chwilkę może ten odpiszę tylko.
Nie, dziesięć osób.
No, fajnie, fajnie. Widzę, że jest was coraz więcej. Bardzo się cieszę. Tak więc witam tych nowych, którzy są. Tu, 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 tu. Coś ta choinka słabo świeci. Bez kitu. No dobrze. Zgłosiło się kilka osób, tak więc jeszcze raz pokażę. Mamy wszystko przygotowane. O, a będziemy musieli łapać światło, bo nam tutaj lampa za bardzo leci. O, może gdzieś tutaj z tej strony. Tak, żeby było widać to losowanie.
Bliżej do ekranu ja bym dał.
Tak? Będzie widać? O, może teraz, teraz chyba złapało, nie?
Do kamery, no. Tak.
Mamy listę osób. Nie, no słabo widać.
Tak. Nie, dobrze, tutaj dobrze było widać.
Tak?
Tak.
Może tak.
Wszystko widać.
Nawet mnie nie widać. <laughs> Tak więc mamy to.
Nie. Tak jak teraz, widać wszystko.
Dobra. Elegancko. Jest ok, dzięki Michał, super. Dobra, będziemy sobie to, którą mamy godzinkę, cztery po. Co, czekamy jeszcze do dziesięć po, czy odpalamy za chwilę?
Już dwanaście osób.
Tak więc tak, może ja opowiem jeszcze pokrótce. Mamy e, trzymiesięczną współpracę, tak? Tutaj była w, do wygrania w tym konkursie i osoba wygrana będzie e, oczywiście prowadzona przeze mnie online bądź e, na żywo. Będziemy mogli się spotkać, jeżeli gdzieś tutaj jest z okolic i przeprowadzić sobie tę redukcję masy, zależy od sytuacji, jakie będą plany. No i będziemy sobie działać. Oczywiście Wam także będziemy pokazywać tą przemianę. Mam nadzieję, że Nie będzie z tym problemu, bo to jeden z takich ważniejszych aspektów dla mnie, żeby móc dalej oczywiście Wam pokazać, co udało nam się razem osiągnąć, tak, w tym konkursie. Tak więc mamy cztery po. Ekspresik mi się czyści. Łop.
Nic.
Chwila przerwy.
Reklamy.
Tak, chwila przerwy na reklamy, dokładnie. O, u, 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 u. Co? Dołączy ktoś jeszcze do nas? Widzę, są nowe osoby, tak więc witam serdecznie. Hej. Ekspresik się czyścił dokładnie. No tak, trzeba było jakieś szybkie jeszcze espresso strzelić. Tak więc już nie ma. A jak nie ma, no to co? Możemy w takim razie... Kawa odwadnia, czy to prawda, czy mit? To jest mit, oczywiście, że tak. I mamy nawet film taki na kanale, jeden z pierwszych, który wrzucałem, kurczę. No, zaraz wam pokażę. Było coś takiego u mnie na kanale. Już zaraz wam pokażę. Wrzucaliśmy, Patryku, coś takiego, prawda?
Mhm.
Jakoś nagrywaliśmy świeżo po wakacjach w tym roku. Proszę bardzo, to prawda czy mit? Czy mit?
Mit. Kawa nawadnia, a dodatkowo nadaje energii.
Tak jest.
Możesz pić kawę bez obaw twoje zdrowie. Chcesz poznać inne fakty, które ułatwią ci życie? Odezwij się.
Tak było, dwudziestego ósmego września. No i co? Pani Małgorzata, co myślisz o Ozempiku? Czy my dzisiaj chcemy rozmawiać o takich lekach? No to bardzo trudny i powszechny temat. Zależy, kto pyta, tak? Ozempic będzie przede wszystkim lekiem pomagającym osobom wyjścia z otyłości. Jest to super sprawa, szczególnie dla osób, które mają dosyć dużą nadwagę, no bo jednak stawiamy wtedy na to, żeby zejść z tej wagi, która będzie nam niestety ten organizm mega wycieńczała, tak? Nawet czasami jakimś kosztem, ale według wielu badań jednak no, Ozempic mimo wszystko nie szkodzi no, w kontrolowanych dawkach, wręcz przeciwnie, pomaga gdzieś tam zahamować to łaknienie i pomóc w walce z otyłością. Tak więc to tak w wielkim skrócie, ale myślę, że można jeszcze o tym porozmawiać. Co? Którą mamy godzinkę? siedem po. Myślę, że
Myślę,
Tak? Kurde. Będziemy zaczynać. Czytamy po kolei osoby, które się tutaj zgłosiły. No to mamy tak. Pierwszą osobę, którą mam zapisaną, to jest Sinf dziewięćdziesiąt jeden. Później mamy Fontam Rap, Eryk Pamięta, Kamila Leszczyńska i to były osoby z YouTube, a później mamy z Instagrama, bo było można oczywiście wziąć dwa razy udział. Mamy Eryka jeszcze raz, Fontam Rap, Mar zero dwa dziewięćdziesiąt, Biomechanical Raven, nie umiem w nazwy, X N A podłoga T I Fit, Kacper, U N, Marta S, Z, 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 Ptaszyńska Renata, Emi, podłoga Szu, Kamilka siedemdziesiąt osiem dwadzieścia sześć oraz Paulina M i Tomasz. Jeżeli kogoś nie wyczytałem, to pozdrawiam serdecznie. Kajetanie, bardzo mi miło. Eee, to proszę się przypomnieć, jeżeli o kimś zapomnieliśmy. Dajmy sobie jeszcze z minutkę, mamy dziewięć po, zrobimy dziesięć losowanie, nie ma co przedłużać, bo wszyscy czekają. Tak więc jeżeli kogoś nie wyczytałem, to proszę dać znać i będziemy mogli sobie zaraz to odpalać. To nasze losowanie. Pierwszy live na żywo, proszę Państwa, co tutaj się dzieje? Dietetyk w akcji, kurde, tak. To mamy spinnera naszego. Zrobimy jedno losowanie. Kto wziął udział dwa razy na YouTubie i na Instagramie, będzie wpisany podwójnie. Tak więc ma podwójne szanse.
Bliżej.
Dobra, tak będzie widać.
Do kamery, musisz na wysokości kamery.
Co? A może sobie zrobimy tak, troszeczkę niżej to. O, i teraz myślę, że będzie świetnie. Ewentualnie mnie nie będzie przez chwilę widać, ale będzie, ale będzie widać świetnie.
Musisz pod, podjechać.
O to, tak. Jest git?
Tak.
Tak? Czy to już jest czas? Mamy dziesięć po. Dobra, lecimy tym spinnerem w takim razie. Raz się żyje. Ja spróbuję kliknąć odwrotnie. O.
I mamy Eryczek, proszę bardzo. No powiem szczerze, że z Erykiem się znamy, tak więc, no ale nic tutaj nie ma możliwości oszustwa, proszę Państwa, <laughs> mamy spinera, który sam kręci, tak więc, ale Eryk mi wspominał, że tam chyba jego małżonka bardzo chciała także wygrać, tak więc cóż, może się podzieli jakąś wygraną. Gratuluję oczywiście Eryku, dzwonimy się później, odezwij się koniecznie do mnie, tak więc obgadamy, jak chciałbyś wykorzystać tą wygraną i co chciałbyś przez kolejne trzy miesiące działać, jaki jest twój plan. W zeszłym roku udało nam się z Erykiem zrobić rajd dookoła Warszawy, tak zwaną krwawą pętlę, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, tak więc teraz coś nowego musimy w takim razie zdziałać, skoro już wygrałeś, no. Gratuluję. No i co? To chyba tyle w takim razie. Jest Eryk? Czy Eryk jest na czacie? Eryk, jeżeli leżysz na ziemi, wstań proszę i daj znać. No jest nowy rok. Eryk pisze. Siema, to ja wygrałem. Napisz, to ja wygrałem. Ciesz się razem z nami, no. Jestem dziecko, usypiam. Człowieku, teraz jest live, kurde. Jakby był live u Buddy, to byś nie usypiał dziecka, tylko byś <laughs> oglądał, usypiając dziecko. <laughs> Przepraszam za spóźnienie. Tak jest. Eryk, jeżeli nie wiesz, to wygrałeś, tak? Bo widzę, że przepraszasz za spóźnienie, to o tobie teraz mówimy. Ja ci jeszcze raz pokażę, zobacz. Tak, wszyscy byli wpisani, każdy miał szansę. Ty miałeś co prawda podwójną, bo startowałeś i z YouTube'a, i z Instagrama. Tak więc udało się, wygrałeś. Niestety jesteśmy dalej na siebie skazani, tak. Eryk, czy doleciało? Żebyśmy mieli pewność.
Powiedz o tych, tych, że każdy dostanie ten.
No i świetnie. Dobra, proszę Państwa, tak, każdy, kto oczywiście brał udział w konkursie, tak jak obiecałem, dostanie ode mnie e, dietę, tak więc e, roześlę Wam e, jadłospisy e, w ciągu, myślę, kilku dni. E, odezwę się do Was, dostaniecie każdy ode mnie na maila siedmiodniowy jadłospis. Jadłospis będzie taki sam dla wszystkich, czyli na dwa tysiące kalorii. Myślę, że to jest takie dobre, żeby sobie sprawdzić. Posiłki będą miały taką samą liczbę kalorii.
I możecie zobaczyć, jak to wygląda i oczywiście, jeżeli Wam się spodoba, odezwać się do mnie, a przygotuję coś specjalnie dla Was i możemy zacząć sobie współpracę z już założonym konkretnym celem indywidualnie pod Was. Tak więc co, to by było tyle ode mnie na dzisiaj. Było mi serdecznie miło. Cieszę się, że byliście tutaj i razem ze mną fajnie się bawiliście. Ja naprawdę fajnie się bawiłem i cieszę się, że mogłem to dla Was przygotować i cóż, niedługo na pewno jakieś kolejne fajne niespodzianki. Tak więc tyle ode mnie. Życzę dobrego wieczora i do zobaczenia.